Cześć, dzisiaj <clears throat> jak widać, tam są dwa liczniki, tu są dwa liczniki i tak. Z tego trzeba zrobić jeden, a tutaj powiem pokrótce, że to jest chyba Alhambra czy Sharan M3, czyli Sharan. Tam jest licznik 2008? Tak, 09, 04, 8 rok. Czyli tutaj będę musiał się pobawić. Pewnie pamięć będę musiał wylutować. A tutaj mamy 2000 rok. Jak widać do 220 raz. Dwa, o, tutaj widać na tłoczeniach. No, 2000 rok. Piąty. Do 220. No i ten jest, ten można odczytać sobie bez problemu, tam z tamtym już będzie problem. Mam nadzieję, że uda mi się <clears throat> go odczytać bez potrzeby go rozbierania, bo mi się po prostu nie chce. No i tutaj mam tak, pełny FIS z Golfa, a tutaj licznik z T4 o takim numerze. Tu jest czwórka Golf, Anglik oczywiście, IMO 3. Nie, tutaj to już większa rzeźba, bo będę musiał prawdopodobnie zmienić podświetlenie. Pewnie FIS będzie do wyrzucenia i plus sklecić z tych dwóch jeden, czyli obudowa przednia pójdzie na to. No i o, tarczę będę musiał przełożyć i przepisać wartości. Kodowanie licznika i co jeszcze? Co tu jeszcze zostało przy zrobieniu go? No pewnie przypisanie tych przebiegów i tych innych, ale to już jest, powiedzmy, że standardowa rzecz. Na pewno trzeba będzie usunąć control code IMO wywalić programowo tutaj z tego, żeby nie krzyczało. Ewentualnie wylutować układ RS i tyle. Coś jeszcze? A, no i oczywiście trzeba będzie przypisać wartości od tych dwóch wskaźników, bo tutaj będzie inaczej to się zachowywać. Mam nadzieję, że on będzie działał bezproblemowo. Tylko może będę musiał zobaczyć, jak on tutaj jest wysterowywany, a jak tutaj. A to już może kiedyś to pokażę. Dobra. Kończę na razie, hej.